No heja. Słuchajcie, obiecałem, że będzie materiał o tym, jak została zrobiona płyta pod silnik dziobowy w tym modelu łodzi, konkretnie przeze mnie. No to ten materiał robimy. I nie będziemy tu roztrząsać e, kwestii, bo wiem, że niektórzy do tej pory czegoś takiego jak dziobówka nie uznają na przykład, a są tacy, co sobie świata bez niej też nie wyobrażają. Ja uważam, że kłócić się z istnieniem silnika dziobowego to tak jak kłócić się z istnieniem biegu wstecznego w samochodach. Moim zdaniem jest niezbędny w wielu sytuacjach. Na przykład kiedy musimy łowić na silnym wietrze, na ostrym spadzie, na głębszej wodzie. Spróbujcie sobie poradzić w takim miejscu bez dziobówki. Zdrówka życzę. Ale z drugiej strony, no ja nie nadużywam. Ja sam na przykład na wodach bardzo płytkich, w okresie, w czasie, kiedy widzę, że ryby żerują bardzo niechętnie, że silnik dziobowy, czy w ogóle elektryczny ma również wpływ na brania ryb, to jak się ryby zachowują, staram się nie nadużywać tego silnika. Używam wtedy też zwykłej kotwicy i nie obrażam się ani na jedno, ani na drugie rozwiązanie. No ale to dziś pogadamy jednak o tym. Jak zainteresowani, to zapraszam. Jedziemy.
Hitching rides from town to town. Leave the South or you start to drown. Days baking.
Słuchajcie, płyta pod silnik dziobowy do łodzi Kontra S czterysta.
Płyta mojego pomysłu i projektu. Parę informacji technicznych o niej. Płyta wykonana, słuchajcie, z aluminium centymetrowej grubości, żeby nie było. Jest to kawał żelastwa. Starałem się zrobić z jednej strony maksymalnie oszczędnie, jeśli idzie o materiał, po to, żeby nie dodawać niepotrzebnej wagi, ale z drugiej strony oprócz silnika dziobowego chciałem tu jeszcze zmieścić rolkę kotwicy. Tu jest gniazdo typu Scotty, w którą sobie tę rolkę wpinam. Uchwyt na kamerkę i ewentualnie może jeszcze jakiś akcesorium, na przykład reflektor szperacza, można tu będzie z góry czy z dołu doczepić. Ale pracując nad tą płytą, napotykamy po drodze pewnego rodzaju ułatwienia, które się również okazują potem utrudnieniami. Brzmi skomplikowanie, no to słuchajcie, już zaczynam tłumaczyć. Zaglądamy pod płytę. Łodzie Kontra S trzysta pięćdziesiąt i S czterysta mają taki płaski kawałek przestrzeni na dziobie, który może służyć zamontowaniu czegoś takiego jak silnik dziobowy czy płyta pod silnik dziobowy. Natomiast jak patrzycie pod spodem, widzimy, że jest to dość krótkie i słuchajcie, rzecz istotna, to nie jest w zasadzie do końca płaskie. To jest półokrągłe, a do tego, jak się tutaj przyjrzycie, wyposażone w takie wystające elementy, tak jak tutaj mamy takie nypki antypoślizgowe. Jakbyśmy to zwali, tak zwali, no chodzi o coś takiego. I teraz tak, słuchajcie, w celu ułatwienia nam życia producent łodzi, czyli Rototech, oferuje możliwość wtopienia w to miejsce, czy w dowolne miejsce łodzi, które sobie wymyślicie, insertów montażowych w rozmiarach albo M sześć, albo M osiem, sześć, osiem milimetrów. Mówiąc inserty montażowe, mamy na myśli takie coś. Ja na etapie kupowania łodzi zamówiłem sobie oczywiście wtopienie sześciu takich insertów tutaj w dziób, żeby domyślnie potem się do nich domontować. Zamówiłem inserty, e, ósemki, żeby się do nich przykręcić z płytą. No i kochani, łódź przyjechała, inserty były wtopione. E, jak przyszło co do czego, no to wyszło tak, że tu jest półokrągłe, Natomiast same inserty, moi drodzy, no one są, zostały wtopione, tak jak zaznaczyłem mniej więcej na obrazku. One są wtopione dość równo, natomiast nie wiem, czy firma Rototech ma jakikolwiek system ze stałymi odstępami między na przykład takimi insertami, że w każdej łodzi będzie tak samo. Podejrzewam, że jest to raczej na etapie robienia w tej chwili indywidualnie pod zamówienie. I co więcej, tego tu nie zobaczycie, ale postaram się wkleić inne zdjęcia. Te inserty, one zostały wtopione każdy pod trochę innym kątem. Więc kiedy kombinowałem, co w te inserty wkręcić, przez co będę mógł później przełożyć płytę i ją później dokręcić od góry, kiedy znalazłem takie rozwiązanie w postaci takich gwintowanych kołków z gniazdami imbusowymi. Zapomniałem fachową nazwę, jak to się nazywa, ale pokażę Wam zaraz zdjęcie, jak to wygląda, o co chodzi i zaraz tę nazwę sobie przypomnę. W każdym razie no, po wkręceniu tych kołków okazało się, że one to wyglądają trochę jak jeżyk, każdy idzie w inną stronę. I teraz jak się dopasować tu z płytą? No przy wycięciu wstępnie kształtu podstawy płyty, który był oczywiście dopasowany do podstawy silnika i do tego dziobu, trzeba jakoś wytrasować te otwory, żeby to wszystko się zeszło. A uwierzcie mi, że na tej półokrągłej powierzchni i z tymi kołkami sterczącymi każdy w inną stronę, zabawa okazuje się wcale nieprosta. Najpierw zrobiłem szablon kartonowy. Potem, e, kiedy ten kartonowy stwierdziłem wchodzi ok, tenże szablon pojechał do kolegi i został zrobiony pierwszy szablon blaszany. Otwory się oczywiście nie pokrywały, więc zostały naniesione poprawki. Ile, gdzie, jaki otwór przesunąć. Poprawki pojechały i został przygotowany drugi szablon blaszany. No to przyjechało, zostały naniesione poprawki. Kolega obstawiał, że będziemy się tak bawić jakieś dziewięć do dziesięciu razy. Słuchajcie, trzeci szablon, który żeśmy zrobili, okazał się być już ok i można było przepalić całą płytę na gotowo. I tak to, kochani, wyszło na takie właśnie e, kołki montażowe ósemki. To jest wszystko porządnie podokręcane. Wszystko wyglądało solidnie, natomiast u mnie się zaczęły rodzić pewne wątpliwości. Dziobówka ma swoją wagę w czasie jazdy samochodu, czy w czasie pływania na dużej fali. To wszystko będzie pracować. Ja się zastanawiam, jaka jest siła trzymania tychże wtopionych insertów. Martwiło mnie też, że ten materiał może odrobinę gdzieś tam pracować.
i że zrobi nam się jakaś tragedia. A więc powstał temat, ni hu hu, inserty insertami, a trzeba jeszcze zrobić jakiegoś rodzaju podporę. No i teraz sobie pogadamy o tym wynalazku, co tu dałem, żeby to jeszcze dodatkowo usztywnić. Słuchajcie, podpora wykonana została, jak zobaczycie, z grubych ceowników aluminiowych. Górny element przykręcony na stałe do płyty. One zachodzą na siebie z dolnym elementem, są skręcone przegubowo, także ten lekko pracować może, góra-dół, na tejże śrubie. Dołem wycięte w kształt tego występu odbojowego, tak jakby na łodzi. I stwierdziłem, że zrobimy to na zasadzie no, wyparcia tego, zaparcia tego punktu dół i wyparcia tego do góry. I w tym celu co wykorzystałem, słuchajcie, szekla. Tu jest drugie ucho cumownicze, z którego skorzystałem. I słuchajcie, śruba rzymska. Oczywiście ze stali kwasowej, nierdzewnej, kwasodpornej. Wszystko zostało skręcone, wyciągnięte do góry, siedzi na sztywno. Słuchajcie, tu nie ma ani, ani milimetra, jeśli idzie o ruszanie się tego. Mam nadzieję, że to zda egzamin. Oczywiście zanim to wszystko zostało podokręcane, teraz zobaczcie tak, ile trzeba było dać podkładek, żeby to wszystko sobie ładnie na podkładkach wyrównać, no bo przecież to jest półokrągłe, nie? Te były krzywe w każdą inną stronę, więc trzeba było to najpierw wszystko ładnie wypoziomować. I teraz, proszę bardzo, tak to całościowo wygląda. Ona dość mocno, jak się przyjrzycie, wystaje przed dziób łódki, no ale to wynika z tego, że tu mamy te śruby ubytych insertów i dalej nie za bardzo było miejsce, żeby się cofnąć z płytą, z silnikiem. Ja zrobiłem, słuchajcie, tu takie rozwiązanie. Nie ukrywajmy, było to wszystko dość upierdliwe z tym nanoszeniem, wprowadzeniem korekt otworów. Miałbym pewne pomysły racjonalizatorskie, które mógłbym podpowiedzieć producentowi. To może o tym za chwilę.
Ale zanim to jeszcze, słuchajcie, gdyby ktoś był ciekaw, a nie widział, jak wygląda wysięgnik kotwicy od firmy Scotty, to proszę bardzo, wsadza się coś takiego w gniazdo. On ma nośność wedle producenta do okolic dziewięciu kilogramów. To się dobrze składa, bo akurat mam kotwicę dziewiątkę, ona powinna spokojnie wystarczyć. On działa, słuchajcie, ma samo knagowanie. Jak go tak odciągniemy, to jesteśmy w stanie wypuszczać linkę, wciągnąć kotwicę do góry, a jak puścimy mocniej, on się sam blokuje i trzyma nam kotwicę. Słuchajcie, bar-, bardzo dobre rozwiązanie, jak chce się stanąć na kotwicy, na płytkiej wodzie, albo jak, nie wiem, no po prostu zepsuje nam się dziobówka i trzeba się jakoś zakotwiczyć. To zawsze, zawsze warto kotwicę ze sobą mieć. To oczywiście można jeszcze obracać, żeby tam nie było, tak? No teraz kotwica wisi ciężkie, jedną ręką nie będę tego dźwigał, ale to ma kilka ustawień. Dobry patent, jak niepotrzebne, to się cyk, zdejmuje, chowa w bakistę i tyle. No i w tym miejscu czas na wniosek racjonalizatorski dla producenta łodzi, bo nawet jeżeli firma Rototech na przykład nie chce wejść w produkcję gotowych zestawów konwersyjnych, montażowych, jakbyśmy je nazwali, do montowania płyt pod silniki dziobowe, to być może warto by było wprowadzić technologię montowania według, według jednego systemu na jednym rozstawie tych insertów montażowych, żeby one trzymały jakoś parametr, tak żeby można było taką płytę jedną zrobić i że ona będzie pasowała pod fabryczne otwory za każdym razem, a nie, że będzie to taka rzeźba w mało szlachetnym materiale, żeby uzyskać taki efekt finalny. Ja tylko podpowiadam. Tak to, kochani, wyszło. Było trochę kombinacji z tą płytą. Długo to trwało, bo to zrobić ten szablon, później jechać, przepalić to, przyjechać, przymierzyć, namierzyć, no, te poprawki nanieść. No i tak było wożenie się, natomiast efekt, efekt wydaje mi się finalny całkiem niezły. Będzie to testowane w praktyce. Mam nadzieję, że cała konstrukcja jest zrobiona na tyle sztywno i na tyle mocna jest, że nie będę miał z nią w przyszłości problemów. Jeżeli macie jakieś uwagi techniczne, to zapraszam serdecznie do dzielenia się w komentarzach oczywiście. A widzimy się niedługo, zaraz w następnym materiale, bo pogadamy sobie o kolejnej mojej wydumce, czyli o zbiorniku paliwa, który jest wyrzucony z pokładu, z baki jest wrzucony na tylny pływak i uwaga, wykonany z aluminium. Strach, zgroza i przerażenie. Jak zainteresowani, to zapraszam niedługo. Znowu się będziemy widzieli. Cześć.
Emerge from slumber in insect form. All six of my legs push along the floor. I'm a roach man, nothing more. Won't leave my house. Lock the door!